Jeśli prowadzisz firmę, to pewnie nieraz słyszałeś o personalizacji ofert. Może zastanawiałeś się, czy to naprawdę działa, jakich narzędzi trzeba użyć, żeby no, nie tracić czasu na ręczną pracę, albo jakie realne efekty w ogóle przynosi personalizacja sprzedaży B dwa B. Jeśli tak, to w tym odcinku odpowiem na wszystkie najważniejsze pytania. Dzień dobry, nazywam się Przemysław Jończyk, jestem właścicielem firmy JAAQOB, która tworzy strategie marketingowe i pomaga przedsiębiorcom rozwijać ich biznes. Zapraszam na odcinek. Zacznijmy zatem od podstaw. Personalizacja w B dwa B to nie jest mail typu Cześć Tomasz, mam dla ciebie ofertę. To jest strategia, gdzie każdy kluczowy klient dostaje dokładnie to, czego potrzebuje. W formie, w jakiej tego oczekuje i dokładnie wtedy, kiedy jest mu to po prostu potrzebne. Według badań Gartnera z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku aż siedemdziesiąt procent decydentów B dwa B przyznaje, że najczęściej wybiera dostawcę, który najlepiej rozumie specyfikę naszej firmy i dopasowuje ofertę pod nasze wyzwania. I tu nie chodzi tylko o cenę. W erze automatyzacji, A I, setek cold maili dziennie i masowych kampanii na LinkedIn, firmy, które umieją zrobić prawdziwą personalizację, po prostu wygrywają. Czym więc różni się personalizacja od takiego zwykłego targetowania? Targetowanie to wiem, do kogo mówię. Personalizacja natomiast to wiem, z czym się mierzysz i wiem, jak to rozwiązać w twojej firmie. Lepiej niż inni. To jest też różnica właśnie. Jak wygląda prawdziwa personalizacja w praktyce? Dam Ci kilka realnych przykładów, które możesz wdrożyć od razu też niezależnie od wielkości firmy u siebie. Przykład pierwszy. Dedykowane case study dla klienta. Zobacz, zamiast wysyłać uniwersalne P D F-y z portfolio, przygotuj jakiś dedykowany case study z klientem z tej samej branży albo o jakiejś podobnej strukturze wyzwań. Przykład. Jeśli sprzedajesz rozwiązania I T dla produkcji, przygotuj case study wdrożenia dla firm produkcyjnych, które miały podobne problemy co twój potencjalny klient. Opisz konkret, co było problemem, jak wyglądał proces, jakie efekty uzyskaliście, jakie K P I, jak te K P I się poprawiły. To działa lepiej niż setka ogólnych takich ofert. Przykład drugi. Personalizacja demo produktu. Standardowy błąd, jak robisz demo jedno dla wszystkich, a, a jest lepszy na to sposób. Tak, przygotuj sobie demo lub prezentację produktu, ale na realnych danych klienta albo na przykładzie, który no, dla klienta jest ważny. Jeśli na przykład sprzedajesz narzędzie do raportowania, weź kawałek danych od klienta, tak, nawet jakieś takie anonimowe i pokaż, jak wygeneruje, wygeneruje swój raport w ciągu minuty. Takie demo zapada w pamięć, tak, i realnie skraca cykl sprzedaży. Przykład trzeci, personalizowane maile i wideo. A I potrafi już automatycznie generować personalizowane maile, ale najlepiej dorzucaj jeszcze krótki filmik, tylko dla tego jednego klienta.
Przykład. Nagrywasz krótkie wideo na przykład na Loomie i mówisz wprost do klienta i pokazujesz, że znasz jego sytuację i mówisz, jak no, twoje rozwiązanie mu pomoże. To wymaga od ciebie dosłownie kilku minut, ale efekty są naprawdę bardzo dobre i nieporównywalnie lepsze niż taka zwykła komunikacja bez tego typu wiadomości wideo. Przykład czwarty. Personalizowane oferty i kalkulacje. Nie wysyłaj ogólnego cennika. Pokaż klientowi, jak twoja usługa lub produkt rozwiąże jego konkretne problemy. Tak? Przygotuj na przykład prostą kalkulację R O I dla tej firmy. Ile może realnie zaoszczędzić albo jakie ryzyka może wyeliminować, no, korzystając tutaj z tego twojego rozwiązania. Nawet podstawowy Excel, gdzie klient widzi liczby, ale takie dla siebie, ma większą siłę przekonywania niż jakiś P D F wysłany do, do, do wszystkich. Przykład piąty. Segmentacja oferty na kilka wariantów. Nie każda firma ma te same potrzeby. Zamiast jednego jakiegoś takiego ogólnego pakietu stwórz na przykład trzy warianty oferty, każdy pod inny typ klienta. Na przykład dla dużych, dla średnich, dla tych, którzy na przykład dopiero startują. Personalizujesz nie tylko komunikację, ale też samą propozycję wartości dla tych firm. Przykład szósty. Obsługa posprzedażowa szyta na miarę. To, co naprawdę robi różnicę w B dwa B, to wsparcie po podpisaniu umowy. Przygotuj dedykowaną ścieżkę onboardingu, personalizowane F A Q, indywidualne na przykład szkolenie dla zespołu klienta. I tu firmy, które robią onboarding jak dla każdego, mają o trzydzieści procent wyższy churn niż te, które podchodzą do klienta tak bardzo indywidualnie. Jakie narzędzia mogą Ci w tym pomóc? Dzisiaj nie musisz wszystkiego robić ręcznie. Jest mnóstwo narzędzi do automatyzacji, do personalizacji. Niektóre są darmowe, inne kosztują, ale nawet w małej firmie możesz je sobie swobodnie wdrożyć. I kilka przykładów. HubSpot, tak? Pozwala Ci stworzyć personalizowane kampanie mailowe, segmentować klientów, śledzić ich aktywność, no i dostosować komunikaty. Salesforce na przykład jest rozbudowany modułem personalizacji i automatyzacją na każdym etapie procesu sprzedaży. Tak? LinkedIn Sales Navigator służy do wyszukiwania decydentów, śledzenia aktywności, tworzenia dedykowanych wiadomości. Loom natomiast służy do szybkiego nagrywania wideo wiadomości, takich jeden na jeden. Outreach do automatyzacji, personalizacji czy zaawansowanych maili z dynamicznymi treściami. Typeform na przykład do tworzenia spersonalizowanych ankiet i zbierania danych od klientów. Intercom na przykład to automatyczne chatboty z personalizacją odpowiedzi i przekierowywaniem do konkretnych osób w zespole. Warto wybrać kilka narzędzi, ale nie komplikować procesu tak na siłę, tak? Personalizacja ma być prosta i, no i ma działać. Jakie efekty daje personalizacja w liczbach? Nie chodzi tylko o lepszy odbiór przez klienta, Bo według badań firmy B dwa B, które wdrożyły personalizację ofert i komunikacji, uzyskają średnio o trzydzieści procent wyższe współczynniki konwersji na każdym etapie lejka sprzedażowego. Czas domykania dużych kontraktów skraca się nawet o czterdzieści procent, bo klient nie musi szukać odpowiedzi. Dostaje wszystko pod siebie. I tutaj personalizacja onboardingów to nawet pięćdziesiąt procent mniej rezygnacji klientów po kilku miesiącach współpracy. Lepsze dopasowanie komunikacji przekłada się też na wyższy N P S, tak? Czyli zadowolenia klienta i gotowości do polecania Twojej firmy. Podsumowując, personalizacja w B dwa B to dziś nie jest jakaś przewaga, to jest absolutna konieczność. Klienci oczekują, że będziesz znał ich wyzwania, że zaproponujesz realne rozwiązanie i pokażesz, jak Twoja firma może pomóc im szybciej, lepiej, skuteczniej, em, rozwiązać problemy. Personalizacja to nie jest tylko marketingowy slogan, to konkretne narzędzie, e, to przykłady, liczby i gotowość do pracy nad ofertą dla każdego ważnego klienta. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku już nie wygrywa ten, kto jest pierwszy, ten, kto pierwszy wyśle ofertę, ale wygrywa ten, który najlepiej dopasuje swoją ofertę do potrzeb klienta. Jeśli chcesz zobaczyć, jak wdrożyć personalizację w swojej firmie, albo masz pytania o jakieś konkretne narzędzia czy procesy, napisz w komentarzu albo odezwij się do mnie na LinkedIn. Dziękuję za Twój czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku.